Ciężko jest żyć pełnią życia, mieć spokój wewnętrzny, jeśli człowiek nie może się uporać z własną traumą. Oczywiście, ty możesz ją zechcieć przykryć ucieczką w pracę, w alkoholizm, w narkotyki, przykryć jak plastrem, czy ucieczką w wychowanie swoich dzieci i zapełnić sobie swoje jakieś rany, braki, które nosisz w sercu. Tylko ludzie, którzy nie uporali się z własną traumą, chodzą jakby z taką krwawiącą nieustannie na sercu raną. Ta krew wycieka i w momencie, kiedy przychodzi niepowodzenie życiowe, te wyparte uczucia, trudne doświadczenia wracają ze zdwojoną siłą. Aby żyć pełnią życia i osiągnąć spokój wewnętrzny, traumę warto przepracować, zastanowić się, co dobrego może wyniknąć z tych trudności, które Cię spotkały. Ja chcę Ci w tym pomóc w mojej nowej książce Turbo Nawyki 3.